Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki Sekret Niebios REQUIEM. Lecimy sobie z odcinkiem czwartym, częścią pierwszą. Ile części będzie, to nie wiem, bo dalej nie mam tego walkthrough jak porównać, ale e, standardowo każda część po dziesięć minut. E, no i co? No i na wstępie pamiętajcie o komentarzach, które bardzo motywują do dalszego nagrywania. Ciekawe, ile będzie się ładować. Miasto Rodków, ostatni bastion ludzkości. Czyżby? Rozdział czwarty. Anam... Anamnezja. Okej, ciekawe, ciekawe. Uwaga, ten epizod zawiera sceny mimowolnego um, spożywania substancji zakazanych. Prosimy czytać y, ostrożnie. Okej, rozumiem. Moje ręce drżały, ściskając kilka kartek tak, że na papierze pojawiały się wygięcia. Opu- upuściłam dokumenty na podłogę. Wpatrzyłam się w niewidzącym wzrokiem w przestrzeń przed sobą. Jeszcze jeden ocalały. Myśli przebiegały przez głowę jak szalone. Kto? Kiedy? Jak? Pochylona nad kartkami łakomie biegałam wzrokiem po linijkach. Jak i mówił Dimitri, znam, zanim się pojawiłam, oddział zajmował się dochodzeniem w sprawie tego, co stało się z bazą. W tej teczce jest masa informacji technicznych o budynku, ilości personelu i tak dalej. Ale to nie to, po prostu zbiór faktów. Gdzie najnowsze dane? Zostawiwszy dokumenty, zaczęłam przetrząsać szufladę biurka. Tu też były notatki, ale napisane odręcznie. Wyjąwszy kartki, odwróciłam się w stronę okna. Baza zapadła się pod ziemię wskutek zawału, jednakże jego forma, przyczyna i struktura są nieznane. Zniszczenia wskazują na pęknięcie w skorupie ziemskiej. Głębokość jest nieznana. Zbadanie szczeliny od środka jest niemożliwe. Nie da się zbliżyć do miejsca katastrofy z powodu istot, które zamieszkują strefę. Nie było widocznych przyczyn powstania szczeliny. Być może jej pojawienie się spowodował wpływ nieznanego obiektu. <clears throat> Podpisane przez Grega. To podsumowanie to jego dzieło. Zamyśliłam się, przygryzając od środka policzek. Pęknięcie powstało dokładnie tam, gdzie stała baza, a teraz roi się tam od potworów i nawet nieśmiertelni nie wiedzą dokładnie, co się stało. Bardzo to wszystko dziwne. Co gorsza, nijak nie tłumaczy tego, co się ze mną stało. Kolejne papiery zawierały starsze zapiski. Przebiegłam po nich wzrokiem, żeby przypadkiem nie opuścić czegoś ważnego. Była tam jednak mowa tylko o pogodzie. Po kataklizmach, które naniosły naszej planecie strasznej rany, klimat zmieniła, klimat zmienił się we wszystkich miejscach na świecie. I to wszystko? Gdzieś jeszcze powinny być dane. Coś mnie dręczyło. Lekki przestrach powoli skręcał się w ciasny węzeł, zmieniał się w strach, który ściskał tak, że każde zaczerpnięcie powietrza okazywało się bolesne.
Tej nocy księżyc był szczególnie dobrze widoczny. Jego jasny blask przyda- o, przydawał gabinetowi czarno-białego koloru, zlewając niektóre przedmioty w jeden niewyraźny kształt. Schowałam papiery z powrotem, postawiłam teczki na miejscu i rozejrzałam się. Może pozostałe dokumenty są gdzie indziej. Odsunąwszy krzesło generała, usiadłam na nim i zamyśliwszy się, przesunęłam palcami po krawędzi biurka. W cienkim blacie zdawało się z trudem namacać, dawało się z trudem namacać zamek. Ukryta półka? Może uda się znaleźć klucz. Powinnam poszukać go pod lampą. Pod, dostałem punkcik adaptacji. Podniósłszy lampę, znalazłam pod nią mały, płaski klucz. Był nie większy od paliczka palca. Znalazłaś klucz za pierwszym razem. Bardzo mnie to cieszy. Wystarczyło wsunąć go do dziurki, gdy rozległo się szczęknięcie i wysunęła się wąska szufladka. Wewnątrz leżało samotne pudełeczko ze starymi żyletkami. Z rozczarowaniem przekręciłam je w palcach. W skrytce chciałoby się znaleźć coś więcej, ale zdaje się, nikt nawet z niej nie korzysta. No, zostało ich tu niewiele, tak czy inaczej mogą się przydać. Nie pytam do czego. Przechyliłam głowę, żeby dokładnie obejrzeć szufladę. W samym jej końcu dostrzegłam niewielki kawałek papieru, który łatwo było przeoczyć. Ręka nie mieściła mi się w wąskiej przestrzeni, trzeba było czymś zaczepić karteluszek. I tutaj mamy... Okej. Spróbować wyciągnąć, czyli tutaj jak najbardziej mogę to wyciągnąć. Wygląda na ogłoszenie. Wyjąwszy papierek, znów odwróciłam się w stronę okna, oglądając niewielki obrazek. Hmm. Ciekawe, ciekawe. Łowca demonów? Czy to było ogłoszenie o poszukiwaniu przestępcy, czy zaginionego człowieka? Wszystko wyglądało dziwacznie i nieskładnie, jakby twórca sam nie do końca wiedział, jaki cel ma jego praca. Twarz bohatera ogłoszenia była ukryta pod maską, przypominającą Pierrota. Rysunek był niewyraźny, zlewający się z tłem, przez co nie udawało się rozróżnić pozostałych detali. Postać łowcy wyrażono, wyobrażono ekspresyjnie. Wyglądał, jakby przemykał między zastygłymi w powietrzu kroplami krwi. Smutno odrzucony przez ukochaną Pierrot, dlaczego nie Arlekin? Z, zainteresowała cię maska łowcy, łowcy demonów. Zamyśliłam się, patrząc na dziwny obrazek, który z jakiegoś powodu zawładnął moją uwagą. Zagadka, która kryła się pod maską postaci, wciągnęła mnie. Zamiast lubianego kłamcy i błazna z ogłoszenia patrzyły smutne rysy emanujące rozpaczą. Z dachu spadła gruda śniegu i przeleciała za oknem. Gwałtowny dźwięk sprawił, że drgnęła, przychodząc do siebie.
Włożywszy z powrotem dziwne ogłoszenie, ścisnęłam w palcach paczuszkę um, i zamknęłam szufladę. Nie przeczytałam, bo boję się, że to może być drażliwe słowo dla YouTube'a. Ja tam do końca nie wiem, jakie są wszystkie, ale każde, które ma mm, jakikolwiek związek z czymś nielegalnym, złym, czy wiecie, zakazanym. Także tu może mieć zastosowanie całkowicie normalne, albo nie. Trzeba się stąd wynieść, póki nie zaczęli mnie szukać. Ruszyłam w stronę wyjścia, ale zatrzymałam się pośrodku pokoju jeszcze raz, żeby obrzucić ją spojrzeniem. Wydało się mi się, że przedmioty leżały na miejscach i gabinet wyglądał jak przedtem. Prawie. Od, od drzwi ciągnęło się ledwie zauważalne pasmo cienia, którego wcześniej nie było. Nie byłam sama. Odwrócenie głowy wymagało wielkiego wysiłku. Wstrzymawszy oddech, wpatrywałam się w ciemność. Cień zrobił krok, zbliżając się. Powoli, nie spuszczając wzroku z drzwi, odwróciłam się i cofnęłam. Potknęłam się. Jak można nie odwracać wzroku od drzwi i się obrócić? Dobra, nieważne. Potknęłam się o pudło i opadłam. I wciąż czołgałam się jak najdalej od zbliżającej się ciemności. Zatrzymałam się dopiero wtedy, gdy oparłam się plecami o ścianę. Oświetlony blaskiem księżyca stał przede mną Dimitri. Kto by się spodziewał, że on? Ścisnęłam pudełeczko, chowając za plecami. Może jeszcze go nie zauważył. Mężczyzna stanął nade mną, patrząc surowo w dół. Każdy centymetr sześcienny gabinetu wypełniała ciężka atmosfera. Co ty tu robisz? Otworzyłam usta, żeby coś powiedzieć, ale słowa nie chciały wyjść mi z gardła. Pochylił się jeszcze niżej. Pokaż, co masz w ręku. Um... Mm-hmm. No dobra, i tak musimy dać ten wybór diamentowy, bo tutaj będziemy mieć punkty tego. No. I to też nie jest wybór serduszkowy. Przełknęłam ślinę, nie mając siły się ruszyć. Wiadomo, co pomyśli, kiedy zobaczy. Hmm, można wyrzucić paczuszkę za pudełka? Albo lepiej nie, jeden podejrzany ruch i on może... Popatrzyłam na zarys kabury na biodrze mężczyzn. Dostrzegłszy moje spojrzenie, Dimitri wyjął pistolet i położył go na stole. Potem uniósł ręce, pokazując, że jest bezbronny. Możesz się nie bać, nie mam zamiaru używać siły. Ale nie uda ci się zdjąć z siebie góry mięśni i doświadczenia bojowego. Mm, I tak, jeśli chodzi o facetów, to na, nie trzeba im góry mięśni, wystarczy im genetyka. A teraz otwórz dłoń. Głupia sytuacja, pozostaje tylko go posłuchać. Zamiast tego delikatnie pokręciłam głową. Było błędem nadużywać cierpliwości generała, ale starałam się choć trochę zyskać na czasie, próbując wymyślić wymówkę, która będzie mogła mnie uratować. Dimitri przykucnął przede mną i brutalnie pociągnął w swoją stronę moją rękę. Trzymając mnie za nadgarstek, nacisnął na zaciśnięte na pudełeczku palce.
To wszystko, tylko wszystko utrudniasz. Ścisnął mocniej moją dłoń. Jego palce przesunęły się po bliźnie, a ja przygryzłam policzek do bólu. Chwyt osłabł, pudełko upadło na podłogę. W mroku przemknął chłodny odblask księżyca na wypadających ostrzach, tak to nazwijmy. Chociaż to nie wiem, czy też nie podejdzie pod cenzurę. Z bólu napłynęły mi do oczu łzy. Zwiesiłam głowę, nie rozumiejąc, dlaczego tak pali mnie skóra. Generał nie puszczał mojej ręki, wciąż mocno trzymając mnie za nadgarstek. Ojejku, ojejku, przepraszam. Mm. Staram się ci się ufać, ale ty jakby na złość próbujesz zrobić, żeby było inaczej. Nie puścił ani ręki, ani mnie. Popatrzyłam na Dimitria. W jego oczach widać było zdecydowanie, a więc granica została przekroczona i nie ma co czekać na zmiłowanie. Nie uratują mnie usprawiedliwienia i wymówki. Pozostaje tylko liczyć na ucieczkę. Szybko złapałam jedną z ży- i chlasnęłam ją rękę Dimitria, jednocześnie próbując się wyrwać i przemknąć do wyjścia. O oh, fuck! Dimitri puścił mój nadgarstek, ale zdążył złapać mnie za bluzę i powalić na podłogę. I po co to było? Atara! Rozpaczliwie przebierałam nogami, próbując odepchnąć nim mężczyznę i uwolnić się. Podciągnął mnie mocniej i znalazłam się tam, gdzie byłam wcześniej. Żeby się utrzymać, złapałam za nogę stołu i dopiero teraz przypomniałam sobie o leżącym na nim pistolecie. Mam szansę, ona jest wariatką. Ostatnimi siłami kopnęłam na oślep do tyłu. Trafiłam. Bluzy już nikt nie trzymał. Wystarczyło mi sekundy, żebym podniosła się i dosięgnęła pistoletu. Gdy tylko go złapałam, Dimitri pociągnął mnie za nogę z powrotem. Kopiąc, odwróciłam się na plecy, ledwie zdążywszy odbezpieczyć broń. W chwili, gdy mężczyzna pochylił się nade mną, rozkładając ręce po bokach mojej głowy, wyciągnęłam przed siebie pistolet, celując mu w głowę. Było mi ciężko oddychać, ciało nie chciało się poruszyć. Brakowało mi powietrza. Zachłystywałam się, podczas gdy Dimitri patrzył na mnie całkiem spokojnie. Moje ciało było miękką, podatną gliną, a jego zahartowanym metalem. Nie żeby coś, ale ja widzę po prostu oczami wyobraźni tę scenę. Oh my goodness. Zielon- zraniona ręka była całkiem blisko. Kropelki krwi powoli przesiąkały przez moje włosy. Cieszyło mnie, że gęste czerwone krople wyciekają nie ze mnie. Różnica naszych gabarytów była teraz szczególnie wyraźna. Gdyby chciał zrobić mi krzywdę, zrobiłby to o wiele wcześniej i szybciej. Ale co on chce osiągnąć? Chcę z tobą współpracować jak na razie. Jego nogi były po obu stronach moich bioder, jeszcze trochę i ciała się zatknął. Jak gdyby zamykając mnie w klatce, mężczyzna połączył kolana, ściskając zdobycz, nie dając się ruszyć. Wzdrygnęłam się od dotyku. Serce zamiera ze strachu, napięcia lub oczekiwania ciągu dalszego. Proszę, nie. To nie jest ścieżka Dimitriego, tylko Kaina. Nie róbcie mi tego, no. Trzeba po prostu wystrzelić i będę mogła uciec. Może w ramię, czy od razu w głowę? Palce mocniej dotknął, dotknęły spustu. Trzeba i tym się zajmiemy w następnym odcinku. Tylko moje pytanie jest, Co zrobisz, idiotko, jak już go się pozbędziesz i uciekniesz? Poradzisz sobie? Nie sądzę. Dobra, i to jest tylko moje pytanie na koniec tego odcinka. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!